Szanowni Państwo, żeby narobić Wam trochę smaku, postanowiłem, że pokażę Wam nasz narodowy owoc, produkt brutto i w ogóle. Oczywiście wiadomo, że to cebula, więc może bez zbytniego śmieszkowania z naszego eksportowego produktu prawie że numer jeden. Przejdźmy do tematu. To znaczy, chciałem powiedzieć o tym, w jaki sposób można zrobić rozwinięcia UV siatki tegoż obiektu. Oczywiście on tutaj ma już materiał, wszystko jest ładnie zrobione, jest piękny, świeżutki, wręcz chrupiący. No i na pewno narobiłem Wam smaku. Popatrzmy, jak można byłoby zrobić rozwinięcie UV tego obiektu. On jest tutaj. Więc siatka została rozwinięta do takich elementów właśnie, jak widzicie. Zostało to zrobione ręcznie, starannie i w ogóle. Okay? Nie mówię, że to ja byłem, obiekt ściągnąłem, ale chodzi o to, że tutaj mamy już szwy UV, które ładnie definiują mi podziały siatki. W dodatku jak zaznaczę je przez L, to mogę je zaznaczać nawet tak, żeby UV tutaj było pewną granicą. Zobaczcie. Więc klawisz L, służący zwykle do zaznaczania całej siatki, może być wybiórczy i na przykład zatrzymywać się przy zaznaczaniu na granicach siatki UV, co jest w sumie fajne, bo ja sobie mogę teraz osobne wyspy pozaznaczać. No ale ta UV-ka tutaj została zrobiona ręcznie. Gdybyśmy nie mieli czegoś takiego, albo chcielibyśmy zrobić swoją własną, to można by było na przykład zrobić tutaj nową, okay? Nowa nazwijmy ją, i teraz można by było próbować rozwinąć ją po swojemu. I te rozwinięcia to jest coś, co warto byłoby przeanalizować, ponieważ one mogą tutaj być wykonywane na różne sposoby. Więc nowa jest obecnie kopią tej starej, ale mogę wcisnąć klawisz U i wybrać Angle Based, no i wtedy oczywiście to rozwinięcie będzie wyglądało jakoś tak. Usunę teraz szwy, które tutaj są, czyli nacisnę Alt z jedynką, zniknęły. Jeżeli teraz spróbuję zrobić takie rozwinięcie Angle Based, to widzę, że coś tam się zmieniło, ale ogólnie rzecz biorąc nic ciekawego. Zresetujmy je teraz przez klawisz U i później reset. I teraz spróbuję zrobić jeszcze raz to Angle Based i zobaczcie, że teraz dostałem zupełnie inne rozwinięcie. To rozwinięcie jest w zasadzie bez sensu, bo każdą ściankę rozwija na osobnej powierzchni, tnie na pół i w ogóle tak nie wiadomo, co z tym zrobić. Ale to jest takie rozwinięcie, no taką dostałem siatkę. Ona tutaj zakłada, że będę miał silne deformacje i to pokazywałem w innym filmie, więc teraz już nie będę do tego wracał. Zobaczcie też, że tekstura, która jest na obiekcie nałożona, już się skawałkowała i to jest moja poprzednia ładna cebula. Gdybym chciał rozwinąć to w trochę innej projekcji, w inny sposób, to musiałbym zrobić U, a później wybrałbym conformal. To jest troszeczkę inne rozwinięcie, inaczej układa ściany. Okay? Więc to jest jedna rzecz. Tutaj, jak widać, pojawiają się także błędy na dole w pasku, można je spróbować szybko przeczytać i widzimy, że file to solve one of one island i coś tam, że może być potrzebne dodanie szwów. Dodajemy jeden od czapy, na przykład jakiś taki. No ten szew tutaj się będzie jakoś tak dziwnie układał. Może nie trafiłem we właściwe ściany, zobaczmy. Ale widać, że coś tam się pokroiło. Jeszcze tutaj dodam jeden punkcik, zrobimy parę szwów i teraz rozetniemy tą geometrię za pomocą Angle Based. Dostaję takie rozwinięcie. Jeżeli wezmę sobie conformal, będzie troszeczkę inne. Jak wezmę sobie minimum stretch, będę miał jeszcze inne.
I to minimum stretch, słuchajcie, to jest czasami najlepsze, ale czasami najgorsze, więc trzeba wypróbowywać różne i sprawdzić, co dla naszych potrzeb będzie idealne. Inne rozwinięcia, mniej często używane, ale też czasami przydatne, to są takie, że wybieram sobie Smart UV Project, które pokazywałem już w różnych przypadkach i w różnych miejscach, ale jeżeli jeszcze raz na niego spojrzymy, możemy dodać jakiś margin pomiędzy wyspami i dostanę coś takiego. Jego cechą jest to, że on rozrywa ten obiekt na podstawie kątów nachylenia ścian między sobą. W związku z tym czasami, jeżeli jest dość skomplikowana geometria, tak jak tutaj w tych pogiętych końcówkach, to będzie bardzo dużo odcinał różnych drobnych wysp. No i te wyspy nie są fajne, są nieraz pojedyncze ściany. No okej, takie rozwinięcie czasami może być proste. Jeżeli obiekt nie ma zbyt wielkiej, skomplikowanej geometrii, to może dobrze działać. I tak jest w przypadku na przykład czarki, którą robiliśmy wcześniej, albo jakichś innych prostych obiektów. Jeszcze inny rodzaj rozwinięcia UV to jest Lightmap Pack. On jest podobny troszeczkę do tego Angle Based i tych konformalnych, robionych od zera, ponieważ rozcina obiekt na tego typu powierzchnię, że jak zaakceptuję na przykład normalne takie, wiecie, ustawienia, to dostaję zwyczajną siatkę. I ta siatka to są po prostu wszystkie ściany osobno ładnie ułożone w takim regularnym kształcie. Normalnie używa się tego typu rozwinięć tekstury do gier, tam gdzie liczymy na przykład mapę światła. Mapa światła nie musi być jakaś super precyzyjnie policzona, wystarczą przybliżone wartości najczęściej. No i wtedy tego typu układ jest w porządku. Jeżeli chciałbym na przykład wybrać coś jeszcze innego, to jest Follow Active Quads. I to rozwinięcie jest dziwne, ponieważ ono tutaj zrobi takie coś, nie wiadomo po co. Ale wróćmy do tego, co mamy tu na przykład z tym minimum stretch. Zobaczcie, że ten minimum stretch w tym przypadku jest tak zorganizowany, że częściowo jednak niektóre elementy poustawiał. Jak włączę synchronizację i włączę sobie na przykład zaznaczenie całych ścian, to mogę zaznaczyć na przykład taką ściankę. To jest moja jedna aktywna ściana, która pochodzi stąd, dokładnie z tego miejsca. I teraz, jeżeli ta ściana miała być prosta, na pewno, powiedzmy sobie idealnie ustawiona, to mógłbym na przykład ją wyprostować. Weźmy sobie jakąś inną, trochę pokrzywioną. Na przykład tu jest taki lekko, widzicie, przekrzywiony kawałek. Więc mogę teraz wziąć i zaznaczyć na przykład jedną taką krawędź, jedną jedyną, nacisnę W i wyprostuję tę krawędź w osi Y. Tutaj straighten X, straighten Y, wezmę straighten X i w tym momencie, no nic się nie stało. Weźmy sobie może co innego, align vertically. No i teraz mi się wzięła i wyrównała do czegoś tam. O, miałem zaznaczone dwie, w porządku, to nie o to chodziło. Ale w zasadzie to tak będzie. Jeżeli jest synchronizacja włączona, to jedna krawędź jest połączona w dwóch miejscach narysowana, więc muszę to wyłączyć. Zaznaczę teraz wszystko tutaj i znowu wrócę do tej mojej krawędzi. Jak zaznaczę tylko jedną z dwóch wierzchołków, to teraz powinno to działać. Align, czy może wyprostuj X. Ciach. No nie działa. Ciekawostka. Dlaczego? No, nie udało się, ale weźmy sobie Align Vertically i teraz widać, że działa. Jak zrobię to samo dla drugiej takiej krawędzi, żeby wyprostować ten jeden konkretny, aktywny kawałek prostokąta, to mogę to zrobić jeszcze to samo na przykład na tej poziomej krawędzi. Teraz to będzie ułóż to w pionie równo Chyba nie ta opcja. Poziomo to ułóż równo i tutaj też ułóż to poziomo równo. Więc w efekcie doprowadziłem do tego, że jeden z takich prostokątów z całej tej siatki został idealnie równo ułożony. No i jak go zaznaczę, on jest teraz aktywny, zaznaczony, to tak samo któryś z tych tutaj będzie aktywny, zaznaczony. Wcisnę trójkę, żeby to było jeszcze lepiej można było chwycić. No i teraz który to był? Nie mam pojęcia. O, tu jest. Tu jest taki jaśniejszy. I teraz, jeżeli zrobię rozwinięcie z wykorzystaniem tego wyrównania, czyli tego Follow Active Quads, to rozwijanie będzie polegało na tym, że Blender przyjmie ten obiekt jako podstawę zaznaczania, a wszystkie będzie do niego dorównywał, więc on będzie równy i wszystkie następne będą za nim podążać. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Najczęściej to rozwinięcie robi się po raz drugi, więc to pierwsze, które zrobiłem, to było na przykład angle based, albo conformal, albo minimum stretch. Potem prostuję sobie taki jeden elemencik i potem jeszcze raz rozwijam po to, żeby ten jeden element wyprostować. No to ciach. Wybieram sobie uśrednianie długości. Bam. I zobaczcie, że ten cały element, który tutaj był, wyprostował się ładnie i mam wszystko teraz elegancko, równiutko w prostokąty. Czasami może być to potrzebne, więc pokazuję to jako jedną z technik, którą warto sobie byłoby ogarnąć. Można też sprawdzić, co będzie, jak zaznaczę tutaj losowe jakieś fragmenty. Wezmę W i wezmę sobie Align Auto. Blender sam powinien to wyczaić i zobaczyć, jak to zalignować, no ale tu nie bardzo mówię, jak widzicie, wyszło. Więc trzeba to jeszcze ewentualnie było wziąć i sobie poprawić. Więc najlepiej zrobić to po prostu na jednej takiej linii Align Auto, na drugiej Align Auto i tutaj też. On sobie wtedy wykrywa, jak powinny być ustawione współrzędne i taki teraz element to powinien być element aktywny. Nie wiem, który to jest, więc sobie go zaznaczmy. On jest teraz tutaj aktywny, ale tutaj nie wiem, więc trzeba zrobić synchronizację. Jeszcze raz zaznaczę go tu i tu. I teraz wiem, który to jest. Teraz gdzie on był? To jest ten. Dobra, jak zaznaczę wszystko, to ten aktywny mogę też rozwinąć tak, żeby było podążanie za aktywnymi czworokątami. Tak, i teraz ten drugi element jest znowuż wyprostowany ładnie. Oczywiście można to zrobić pewną wtyczką, która takie rzeczy zrobi. Zobaczcie, że mogą się też pojawić jakieś błędy, tam gdzie się geometria nakłada sama na siebie, więc tu pewnie by się przydał jakiś szew albo rozcięcie. Dobra, ale to jest inny sposób. Załóżcie, że cała reszta może nie jest najlepiej rozwinięta przez to. Jeszcze inny sposób na rozwijanie takiej siatki to jest coś takiego jak projekcja w stylu kubicznym, czyli świecę takimi reflektorami na przykład z różnych stron, czyli stąd na przykład świecę, później stąd, nie? Stąd jest świecenie, z góry i tak dalej. W efekcie z 6 różnych kierunków, tu też będzie jakieś świecenie i z tamtej strony też, coś takiego. Z 6 różnych kierunków, czyli w 3 osiach padają takie lampy i każda z nich oświetla najjaśniej swoją część. I każda jedna część oświetlona zostanie oderwana jako osobna wyspa. Jak tutaj będę miał lampę, ona oświetli kilka tych ścian, to one będą jako jedna całość. Może też oświetlać coś stąd i to też się oderwie. Tego typu projekcja kubiczna jest dosyć fajna, ponieważ ona bardzo ładnie rozcina obiekty, które mają dosyć równoległe ściany. W tym przypadku dostajemy taką kaszanę, można powiedzieć. Ale to można teraz ułożyć. Jeżeli wezmę sobie menu UV i tutaj będzie opcja Pack Islands, to mogę sobie spakować te wyspy tak, żeby były w miarę ciasno na jednej powierzchni. Zobaczcie, mam tutaj 6 takich dużych obszarów, które były oświetlone oraz całą masę różnych śmieci, które właśnie pochodzą z tego ogonka albo jakichś podobnych rejonów.
Pozostałe rozwinięcia nie są zbyt często używane i nie zdarzyło mi się ich sensownie zastosować. To jest cylinder projection, czyli rozwinięcie cylindryczne, wygląda jakoś tak. Czyli patrzę tak, jakby to było cylindrem i próbuję rozwinąć tą siatkę tak, jakby to było na powierzchni cylindra robione. Totalnie pokręcony zestaw współrzędnych. I ewentualnie jest jeszcze sphere projection, jeszcze troszeczkę inaczej, inaczej deformuje te obiekty, czy tam te ściany. No i to są w zasadzie wszystkie rozwinięcia, które możemy zrobić. A najlepsze to oczywiście te ręczne, czyli... A, jeszcze jedno zapomniałem napisać, znaczy zapomniałem powiedzieć, że jeszcze jest możliwe rozwinięcie z widoku, czyli z tego rzutu, w którym patrzę. To jest front orthographic. Jak wezmę U i tutaj wezmę project from view, to mam dokładnie w takim, wiecie, rzucie rozwinięty ten obiekt. No prawie 1 do 1. Mogę zrobić także coś takiego, że wezmę to rozwinięcie i zrobię je od razu z dociągnięciem do granic, więc mi się może trochę zdeformować ten obiekt. On normalnie byłby jakiś taki pewnie, nie? No ale to jest jedno z rozwinięć, które się czasami przydaje, na przykład do malowania tekstur projekcyjnego, a to później sobie będziemy opowiadać takie rzeczy. Więc to byłyby chyba wszystkie rozwinięcia UV, które tutaj krótko przedstawiłem, a różnice między tymi trzema no, są do wyczajenia. W starszych blenderach było tylko to, co nazywało się minimum stretch, z tego co pamiętam, albo angle base, już w tej chwili nie jestem w stanie tego potwierdzić, trzeba było zobaczyć sobie w dokumentacji. I każda z nich ma swoje jakieś takie własne cechy, własne deformacje, więc wybieramy tą, która zadziała najlepiej. Po prostu. No to miłego rozwijania siatek w takim razie.